Towarzystwo Walki z Kalectwem, kierowane przez panią Alicję Sobotko-Brzeską, zorganizowało w restauracji Leśna spotkanie z ludźmi dotkniętymi różnymi formami kalectwa.
W każdą środę od godziny piętnastej jesteśmy zawsze do Waszej dyspozycji. Jeżeli nie będziecie mogli do nas dotrzeć,
Było to spotkanie opłatkowe. W spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele władz miasta, przewodniczący Wojewódzkiego Towarzystwa Walki z Kalectwem ksiądz Herman oraz ksiądz dziekan Piotr Markiewicz. Spotkanie urozmaicały występy zespołu kleryków z Obry oraz dzieci ze szkoły podstawowej numer cztery. Migawki z tej uroczystości przekazuje kamera.
i to na dzień dzisiejszy od prezesa Zarządu Głównego Towarzystwa Walki z Kalectwem doktora Janaszka, który chciał zrobić wszystko i robił wszystko, żeby koła T W K w Wolsztynie. Szanowna Pani, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na opłatek organizowany dla osób niepełnosprawnych oraz osób niepełnosprawnych związanych z Waszym kołem. Z poważaniem prezes Fundacji Mielnica, doktor Piotr Janaszek. Przy okazji chciałam również przekazać życzenia od Pani Domajalskiej, Pani
Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił.